1, 2, 1, 2, jestem tu na mikrofonie, siema, siema, jak się bawicie przed wami?
Ej, mordo! Chłopaczyn z blokowiska.
Nie wiem, popsułaś mi wejście, wiesz, bo chciałem to tak jakoś poprowadzić, a ty wyszło, nie.
No bo tak się zaczynało parę piosenek takich rapowych. Ej, chłopaczyn z blokowiska, wiesz, to chłopaczyn z blokowiska ją zna, te zasady, które na ulicy.
Dzisiaj mi się wyświetliła relacja Pei i Peja. No, siemanko.
<laughs>
Tutaj jesteśmy, odpoczywam sobie. Drineczek, nie, czy tam kawa mrożona.
O kurde, to już w ogóle
Tutaj podają bardzo fajne steki. No.
na grubości.
Także tyle. Trzymajcie się. Ja tak oglądam, mówię, co ja obejrzałem? Myślałem, że coś powie, zapowie. On po prostu chciał pokazać, że pije mrożoną kawę.
I to nawet nie był drineczek, ja pierdolensis.
Bez sensu.
No to jest w ogóle takie nieuliczne.
Więc
Tak się nie robi.
To jest test mikrofonu.
Chłopaczyn z blokowiska nie pije kawki, nie je fryteczek.
No jak?
No, na jak, mordo?
Piję tylko czyste piwerko
Te. No.
i życie.
I życie pije. Życie je po prostu całymi łyżkami, człowieku. On wie, on zna.
A swoją drogą, co do chłopów z blokowiska, to koleżanka z pracy sobie skręciła kostkę tak jak ja 2 miesiące temu i do tej pory ją boli i mówi, że tam bla, bla, bla.
O. No to chyba cię nie pocieszyła.
Nie pocieszyła mnie. Ale wiesz co, ja dzisiaj już tak stanąłem na tej nodze i mówię, no wiadomo, że nie będę jej obciążał, ale ta opuchlizna zeszła. Czuję, że ta noga jest obolała jeszcze i taka trochę kwadratowa, ale sprawna. I gadam, idziemy sobie tam, wiesz, na spacerek, ja w tej ortezie, kula i tam idziemy. I spotykam kolegę ze studiów. On mówi, a co sobie zrobiłeś? Bla, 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 bla. To ja sobie to zrobiłem 4 lata temu. Ja mówię, no i co? No i 3 lata leżałem w łóżku, nie mogłem się ruszyć i zobacz, i do tej pory i mi pokazuje, że ma spuchniętą też lewą w stosunku do prawej i mówi, musiałem motocykl sprzedać, bo nie jestem w stanie biegów wrzucać.
Okej.
A tak stoję, patrzę na to, mówię, może to nie będzie mój case.
O nie.
Mówię, do tej pory nie mam takiej ruchliwości, coś tam.
Nie, na pewno nie.
Ja mówię, no jakbym przestał grać na bębnach przez to, że poszedłem sobie w góry, <laughs> to się wkurwię.
No, to na weekendzik. O.
Zwłaszcza, że to jest przynajmniej 400 zł na 2 miesiące dodatkowe te grania.
Kochany, to wiesz, kogo obciążasz, kogo pozywasz o alimenty? Naszego kolegę.
Za skręcenie nogi?
Znaczy, nie, za to, że cię tam zabrał. Czy to był twój pomysł?
Alimenty?
No w sumie był to Artura rzeczywiście. A on teraz ma warsztat, on jego chyba stać na płacenie alimentów.
<laughs>
Poza tym wiesz, my się bardzo lubimy, ale jak chodzi o pieniądze, to jaka to jest znajomość tak naprawdę?
Just saying. Ale bez przesady. Wiesz, przez niego...
Jeżeli chodzi o 50 tysięcy złotych, to o jakiej my znajomości mówimy?
To <laughs> jest jaka przyjaźń, jaka w ogóle, jakie koleżeństwo.
To słuchaj, za 50 tysięcy złotych to ja mogę naprawdę 3 nowych znajomych mieć zaraz.
Oczywiście.
Każdy dostanie po stówce.
A tego jednego sprzedać.
Tak, na części.
<laughs> Dokładnie.
Na bazar.
Do warsztatu.
Niech mu wyrwo serce i tego ogółem.
Pozdrawiamy.
Nie będę robił teraz jingle, sam będę robił.
Fajny był ten z tą otwieraną whisky, ale... Tomasz nie zrobił tego otworem gębowym.
Nie? Kurwa, no musiał się... Jebany... Przepraszam, długopis mi się wypisał, jak mnie to irytuje.
Mhm.
Bo mnie dokładniej ogółem chodzi o temat pod tytułem nie tyle sama praca, to rozmawiałem z wieloma osobami i uważają, że trzeba kochać to, co robisz. A ja uważam, że nie trzeba.
No. No nie, to jest niemożliwe wręcz, żeby zawsze kochać to, co robisz.
Tak. Dzień dobry Państwu, witamy po krótkiej przerwie. Już mam nowy flamaster, już piszemy nowy tytuł i zaczynamy ten dzień. Pogoda na zewnątrz jest bardzo fajnie, nad morzem już pojawiły się pierwsze przylaszczki, a my zaczynamy nowy podcast. Jest niedziela, godzina 21, nie jest środa, godzina 12, bo właśnie to puszczamy. Witam serdecznie pierwszego gościa, jest to Jarzyna Lina. Woo, Lina, siemano, dzięki, że wpadłaś.
Dobra, po pierwsze wziąłeś oddech, a po drugie, co to są przelaszczki?
To jak widzisz ładną dziewczynę, laskę, to ona idzie z koleżankami, to są przylaszczki. Nie wiem, to...
Przylaszczki! To są A, Jezu, jak to się człowiek uczy całe życie.
Szczerze mówiąc, to jest chyba jakiś... Przylaszczki, a to nie jest jakiś grzyb? Ten taki kwiat, coś?
Pierwsze słyszę.
Roślina?
Pierwsze słyszę, ale nie jestem botanikiem. Jednakowoż sprawdźmy.
O, przylaszcz. Pospolita rośnie w lasach, chętnie w podłożu wapiennym.
A, czyli jest coś takiego.
Roślina wapienna lubna.
Bo mi to przylaszczka to jako jakiś taki
Pysz. Fioletowy kwiat. Taki trochę...
bardzo ładny. Zupełnie bym sobie tak nie wyobrażała przylaszczki.
Bo też mi się coś wyświetla, że to też może być jakiś taki coś w stylu latającego.
No to bym ją prędzej widziała jako przylaszczkę. Rzeczywiście.
Dobra, nieważne. W każdym razie taki zaproponowałem tytuł, coś, co mi chodzi od dłuższego czasu po głowie.
Bardzo popularna zrobiła się moda. Pojawiła się taka moda.
No.
O, to jest po polsku. Brawo, Tomek. Brawo! Powiedział coś po polsku. Jest taka moda pod tytułem trzeba kochać swoją pracę i te wszystkie pierdoły w stylu znajdź to, co kochasz, nie będziesz nigdy musiał pracować. Rób to, co kochasz, a nie przepracujesz ani jednego dnia w swoim życiu.
Mhm.
To jest taki bullshit. W sensie, przepraszam, jeżeli ktoś młody tego słucha i mu psuje marzenia i światopogląd, ale mam tak dużo znajomych, którzy zajęli się, pracują w ramach swojej pasji muzycy i oni dalej mają swoją pasję, ale to, że pracują, tak często wychodzą, chociaż im się nie chce, albo jest to dla nich duże obciążenie, albo muszą jechać. Nie ma takiej sytuacji, że wstajesz i jedziesz i po prostu banan na ustach non-stop. Nie ma takiej pracy.
No nie wiem, no nie generalizowałabym i nie wypowiadałabym się za całą za wszystkich ludzi. Być może jest, ale uważam, że jest to niemożliwe, żeby tak było zawsze, że kochamy swoją pracę, bo myślę, że niektórzy... No dobra, ja powiedzmy kocham to, co robię, ale no nie zawsze mi to sprawia taką przyjemność, jaką bym chciała, żeby sprawiała.
Ale dobra, ale ty kochasz śpiewanie swoich piosenek. Ogólnie lubisz śpiewać, no ale w poprzednim podejściu powiedziałaś, że ostatnio grałaś coś i nie chce ci się już takich rzeczy śpiewać, bo nie masz wolności, bo to jest praca.
Aha.
Większość ludzi ma pracę, to znaczy za pieniądze robimy coś, czego byśmy normalnie pewnie nie robili.
No dlatego właśnie...
Jak to jest blisko naszej pasji, to może być spoko. Ale to, że kochasz swoją pracę, no ja
No więc kocham śpiewanie, ale moja praca nie zawsze przynosi mi radość, no. Czasami po prostu przynosi mi frustrację, ale to nawet nie o to chodzi, bo jakby też nielicznym rzeczywiście udaje się ze swojej pasji utrzymać się ze swojej pasji.
No właśnie. Mhm, dobrze.
Uważam, że jest to możliwe, ale
No tak, ale mówimy tutaj bardziej o pasji pod tytułem właśnie śpiewanie, modelarstwo.
no wiesz, ludzie mają różne pasje. My nie musimy się ograniczać do muzyki tylko dlatego, że jesteśmy muzykami i mamy najwięcej do powiedzenia w tym temacie.
No i właśnie do tego chciałbym zmierzyć.
No.
Wyobraź sobie mój dentysta, czy twój dentysta, nieważne. Jeżeli ktoś mi powie, że on kocha swoją robotę, to znaczy, że jest nienormalny. Jak wiercenie ludziom w gębie może być czyjąś pasją?
W sensie mój dentysta zawsze chodzi uśmiechnięty, widzę, że on spełnia się.
No.
Spełnianie się, a lubienie uważam, że to dwie różne rzeczy. Niesienie pomocy to jest potrzeba jakaś, a lubienie czy kochanie swojej pracy to jest zupełnie co innego. Więc jak on może się spełniać, jak on ludziom wierci w gębie? Albo lekarz ortopeda. On pomaga ludziom, ale czy on kocha swoją pracę? Jak przychodzi po raz siódmy facet, tak jak ja, znowu kolejny poszedł w góry i kolejny sekulasa złamał. Gdzie tu jest pasja? Co jest takiego fantastycznego?
No, ale ty nie rozumiesz, bo to nie jest twoja pasja, you know.
Albo baba na poczcie jest uśmiechnięta, ale to nie znaczy, że ona kocha swoją robotę.
O nie, no to ona może być uśmiechnięta z innych powodów. O ile jest uśmiechnięta baba na poczcie, nie wiem.
No tak.
Chociaż moja mama pracowała na poczcie, pozdrawiam, ona była zawsze uśmiechnięta. Moją mamę wszyscy lubili akurat.
Tak.
No, jak byli jacyś tam klienci, którzy no, albo... No każdy problematyczny klient raczej był obsługiwany przez moją mamę i wtedy już był spoko. Albo jak trzeba było coś tam załatwić, no to zawsze do mojej mamy, bo moja mama jest taka życzliwa i do ludzi. No to była uśmiechnięta baba z poczty, ale generalnie jakoś tak nie kojarzę poczty z uśmiechniętymi paniami.
No jasne. Może uogólnieniem było w moim stwierdzeniu to, że kochanie swojej roboty, no to nie znaczy, że jesteś pozbawiony jakichś obaw. No nawet jakbyśmy chcieli tylko grać, to nadal musisz zapłacić, prawda, swoje rachunki, musisz wystąpić, możesz czegoś nie umieć, ktoś będzie cię naciągał, coś tam, no zawsze pojawią się nerwy i zawsze się pojawi jakiś niepokój, ale i przez to czasem będziesz musiała zrobić coś, czego nie chcesz. Tylko ja się strasznie biję z tą modą, że ludzie idą tam, gdzie się będą rozwijać, spełniać. No to jest jakiś element, ale to mówienie w kółko, że kocham swoją pracę i ten... Ja nie znam ludzi, którzy kochają swoją pracę. Mogą lubić swoją pracę, dobrze im płacą w ich pracy i to im daje luz życiowy. Ale tacy, no właśnie, przypadek dentyst to jest szałwia.
Wiem, ale okadzasz ją w celach magicznych, czy po prostu lubisz
Tak, dobra intencja przyciągam. I dobrobyt. Jeszcze nie przyszedł.
Okej.
No i po prostu mnie irytuje gadanie farmazonów i jakaś taka moda współczesna, że właśnie trzeba kochać, robić to, co kochasz. A ja uważam, że nie trzeba. Większość ludzi robi robotę i dostaje za to pieniądze. Rolnik nie kocha swojej roboty. Może lubić na przykład jakiś farmer ze zwierzętami, ale też wynoszenie gówna na pewno tego nie kocha. No zawsze masz coś, czego nie lubisz w swojej robocie. Nie ma takich przypadków.
No ale to też to, że jest coś w twojej robocie, co nie do końca czyni ją łatwą, lekką i przyjemną, nie znaczy, że możesz jej nie kochać na przykład. Nie wiem.
Nie wiem, jak można kochać robotę.
Bo jest tyle pozytywnych aspektów, że ten jeden negatywny może ci jakoś tego nie przesłania. Nie wiem, mniejsza o to. Ja generalnie trochę rozumiem tę modę, bo jakby wierzę, że ludzie dążą do czegoś lepszego. W sensie, wiesz, jakby chcą jakiejś zmiany w życiu, że mają przesyt, że nie chcą już robić tego, co w żaden sposób nie sprawia im radości, tylko wykonują pracę wyłącznie dla pieniędzy i szukają czegoś, jakiejś alternatywy, czegoś, jakiegoś punktu zaczepienia, żeby chociaż trochę się w tym odnaleźć.
No ale to jest luz, na który szukanie czegoś, co się kocha i sprawia ci większą przyjemność, to jest zarezerwowane dla ludzi z trochę wyższych sfer. I'm sorry. 3/4 ludzi naokoło tutaj, jakbyś spotkała na ulicy, albo pracuje w Biedronce, albo na ochronie, no, oni nie mają możliwości przeskoczenia na to, co oni kochają. Nie mają robotę, bo muszą utrzymać rodzinę. Wszystkie właśnie sklepy, listonosz, budowniczy. To się tak mówi, że no szukam tego, co sprawi, że będę, wiesz, szczęśliwy. No mało kto ma taki luz, że może se szukać. Dlatego uważam, że większość ludzi ma po prostu pracę i to szukaj, może właśnie trzeba pójść do roboty, porobić pewne rzeczy i znaleźć w tym jakąś pasję.
Być może.
To jest coś, czego ja na przykład się uczę codziennie, że mnie rzeczy irytują i to, że muszę dla kogoś pracować, mnie też irytuje, ale znajduję w pracy coś, co mi oprócz pieniędzy daje radość i wtedy ma to sens, że ja tam chodzę.
Mhm.
No ale stwierdzenie, że wiesz, że ja muszę pokochać robotę i wstawać i <laughs> co się dzisiaj wydarzy? No nigdy tak się nie obudzę. Zawsze będę miał, o Jezu, jest poniedziałek.
Nie no, jakby wiesz, takie nawoływanie do znalezienia na siłę jakichś takich rzeczy, które możesz w swojej robocie pokochać, to już takim mi coachingiem trąci i trochę ja tego nie lubię.
No więc o to chodzi. No, dlatego uważam, że to w sumie jest to, z czego chciałem wyjść, że czy to jest bardziej teza tego odcinka, że kochanie swojej pracy to jest przywilej bardzo wybranych ludzi na pewnym poziomie finansowym, bo nie chodzi o nic innego.
Mhm.
Że mają taki luz, że oni mogą robić to, co im sprawia przyjemność i się nie martwić. A my na przykład bardzo my się znamy stąd, z tego, że gramy eventy, kotlety, lubimy to robić, ale w pewnej ilości zaczyna już to być irytujące.
Ludzie zaczynają być irytujący, gramy, bo nie lubimy ludzi.
Ludzie to, że gramy... Tak jest, że gramy to samo, że gramy w tym samym miejscu, że znowu masz tego wokalu, ty nie słyszysz, a ja słyszę za dużo, a ty jak wyjesz, to ja tego nie mogę słuchać.
No tak, tak, tak. Mhm.
Tak myślałam.
Albo cię z kimś pomyliłem.
<laughs> A z kim?
Nie znasz. Uważam, że to jest pitolenie i jak widzę właśnie, ja jestem zwolennikiem zdelegalizować coaching i rozwój osobisty.
Mhm.
Róbmy fajne rzeczy, rozwijajmy się w pracy, tak?
Nie, rozwój osobisty.
Przepraszam, ci daję skończyć tylko, znaczy tylko skończę i ci daję głos, dobrze?
Dobra.
Że można się rozwijać w pracy, tak jak teraz ja w swojej robiłem jakieś certyfikaty, coś tam, to było ciekawe i tak dalej, no ale nigdy nie powiem, że kocham swoją pracę i uwielbiam, nie mogę się doczekać poniedziałku, ja się piątku nie mogę doczekać i tak to wygląda od zawsze.
Mhm.
Skończyłem, do widzenia.
No to pa.
Się zdenerwowałem.
To nie denerwuj się, będzie dobrze. Musisz znaleźć coś, co kochasz w swojej pracy. I <laughs> no. Wtedy nie przepracujesz ani jednego dnia.
Bo będę bezrobotny.
<laughs> No, chciałam tylko jeszcze nawiązać do wcześniejszej myśli, że
Co zrobić? Nawiążąć?
nawiązać.
To brzmi jak część anatomiczna. Między moszną a żołędziem jest nawiążąć.
Dobre. No lepiej bym tego nie wymyśliła. Nie wiem już, do czego się chciałam odnieść. Zgubiłam wątek.
Chciałaś nawiążąć.
Bardzo mi trudno. Chciałam nawiązać i już nie nawiążę cię. Dobra, bo ja jakoś się tam odnosiłam do tej twojej wypowiedzi, a już nie pamiętam kontekstu niestety.
Bo ty mówiłaś o tym, że mnie się nie chce rozwijać, ty mówisz, że to jest normalne, że człowiek popełnia błędy. I ja nie o tym właśnie, że ma nie popełniać błędów, tylko ma wyciągać z nich wnioski. To chyba ma każdy naturalnie. Nie potrzebujemy do tego coachingu.
Nie.
Proszę.
Nie. Właśnie gdyby każdy to tak miał naturalnie, to nie byłoby czegoś takiego jak coaching, bo ludzie by tego nie potrzebowali. Wiesz co, ja generalnie staram się tego nie oceniać, bo tak naprawdę ważne <clears throat> jest, żeby ludzie byli szczęśliwi. Jeśli ktoś potrzebuje takiego coacha do tego, żeby to szczęście osiągnąć,
Niech spierdala.
bardzo proszę. Nie, właśnie nie niech spierdala, tylko bardzo proszę. Proszę sobie się coachingować, proszę się rozwijać.
Proszę sobie się rozwijać u coacha Majka.
U coacha Majka, dokładnie.
I co? I nie to samo. Upgrade, kurwa. Tak mówi coach Mike. Bardzo go szanuję.
Naprawdę? O, no to jest taki coaching, który ja też mogę uszanować.
Tak. W swoim filmie. Nie zrobię se cycków, jeden mam krzywy, ale nie zrobię. No, 60-latkowie w Ameryce to ruchają nastolatki, a ty co? A w Polsce 60-latek ma kredyt, brzuch i coś tam.
Seriously, on tak? I w wakacje nad Morzem Polskim.
Tak. Straszny jest coach Mike. No, ale takie jełopy właśnie zajmują się coachingiem według mnie.
W każdym razie uważam, że to jest trochę krzywdzące, bo to jest takie wmawianie ludziom, że te wszystkie negatywne emocje, czy jakby reakcje na pewne sytuacje w naszym życiu powinny być zawsze pozytywne. Ludzie jakby powinni być pozytywnie nastawieni i nie ma w ich życiu miejsca na te negatywne emocje, a uważam, że wszystko powinniśmy przeżywać
Jednakowo.
no nie, że jednakowo, no bo każdy ma inną wrażliwość na pewne rzeczy, ale na te negatywne emocje też powinno być miejsce, bo to nas znaczy to jakby nas buduje jako człowieka przede wszystkim. O, jadą po nas. Dzień dobry, czy...
Ale jak głośno, że przez szybę to przeszło.
No bo to oni już są blisko.
A tak, to będziemy kończyć, bo przyjechała karetka za gadanie bzdur.
Dzień dobry, czy to tu się nagrywa ten chujowy podcast?
O, kochana, to na pewno wytnę. To się powiedział.
<laughs> No, w każdym razie, wiesz, to jest bardzo krzywdzące. Jakby wmawianie ludziom, że nie mam w ich życiu miejsca na smutek i żałobę.
A ci tak coachowie tak wmawiają, oni po prostu mówią, że żeby to trochę obrócić i wiesz.
Ale no to przynajmniej nie ma miejsca na popełnianie błędów. Nie wiem, no ja nie czytam i nie słucham takich rzeczy i nie wiem, co tam się w tych naukach znajduje tak do końca, ale ja mam wrażenie, że to jest takie na siłę wtłaczanie ludziom tego pozytywnego nastawienia, które nie zawsze jest możliwe, no do chusteczki.
Znaczy tego doszliśmy od tematu pracy, ale trochę nie kumam u coachów takiego podejścia, że każdą słabą stronę trzeba wyprostować. Widziałem takiego coacha, który ma fobię wody, nie wiem jak się to nazywa, że boi się wody.
No więc widzisz, właśnie.
Jest filmik, jak siedzi na...
Hydrofobia? Nie wiem.
Może, hydrozagadka.
Hydrozagadka?
I siedzi na krawędzi pomostu i mówi o tym, że boi się wody, dlatego dał sobie założyć kajdanki z tyłu i na nogach chyba też.
Mhm.
I ktoś go kopnął i wwalił do wody i on próbuje się wydostać.
O, super.
Ja mówię, no super pomysł.
Nie, no najlepszy. Na jaki mogli wpaść, żeby po prostu człowieka...
Miałem cichą nadzieję, że mu się to nie uda i skończy pieprzyć głupotę, a niestety dopłynął do brzegu.
Nie wiem, ciężko powiedzieć, czy no na pewno pieniądze rekompensują w jakimś tam stopniu, no ale po pewnym czasie, wiesz, no to jest tak jak z tą szklanką wody, że ją trzymasz przez jakiś czas w ręku i to jest tylko szklanka wody. I tak z wyprostowaną ręką stoisz sobie jakiś czas, no i po kilku godzinach ta szklanka robi się coraz cięższa. I ja wiem.
Boże, jak ty pięknie.
I myślę, że to jest też z taką pracą, która mimo wszystko, znaczy mimo, że przynosi duże dochody, no to jednak staje się
No to oczywiście, no.
uciążliwa coraz bardziej.
Dlatego ludzie trochę się zmieniają swoje zakresy obowiązków. Nie możesz robić ciągle tego samego, bo byś zwariowała.
No, otóż to. Dlatego ludzie No, są przypadki, że rezygnują z pewnych zawodów i wolą na przykład zarabiać mniej, ale jednak żyć spokojniej. Czy w ogóle uprawiać slow life i wyjeżdżają w Bieszczady, rzucają wszystko i hodują marchewki.
No tak, ale nadal mówimy o tym, że możesz powiedzmy cofnąć się o szczebel, bo stwierdzasz, że jest okej. Ja miałem takiego nauczyciela od polskiego, który mówił, że on uczy w tej szkole, zarabia taki pieniądz i on nie ma potrzeby zarabiać więcej, on nie chce więcej zarabiać. I ja wtedy stwierdziłem, bardzo mądrze mówi, a potem po latach dopiero do mnie dotarło, że on jest nauczycielem polskiego, więc ze studiami i doświadczeniem wieloletnim jako nauczyciel niespecjalnie masz, prawda, dokąd iść, jak masz lat 50.
No.
W sensie, na co zmienisz robotę w wieku 50 lat, jeżeli tylko uczyłaś polskiego?
Coś w tym jest.
No w zasadzie rzeczywiście on nie ma ambicji, żeby zarabiać więcej, bo nie ma po co ich mieć, bo nigdy nie zarobi więcej.
Zależy, jak bardzo kreatywny jesteś. <clears throat> Możesz...
No tak, możesz otworzyć sklep, ja wiem.
No nie musisz, no jakikolwiek biznes.
Swój biznes.
Kupić dwa ślimaki, rozmnożyć je i założyć hodowlę ślimaków, które...
Miałem kiedyś takie spotkanie z kolegą, który powiedział, że chciałby z nami biznes otworzyć i nas wziął na spotkanie. Usiedliśmy i pytam, co to za biznes. On mówi, no właśnie chciałbym to ustalić, co będziemy robić, ale po prostu, żeby to był skalowalny biznes.
<gasps> No.
Jak produkt będzie dobry, to cokolwiek możemy robić. No, to ja będę leciał.
<laughs> Dzięki za kawkę.
Bye. Super. Czy mówimy tak, jakby rola nauczyciela była nieważna i beznadziejna?
Nie, nie, nie.
To nie jest, nie o to chodzi, tylko no, nie każdy może sobie zmienić robotę, więc skończmy z tym pitoleniem, że w każdej chwili można odwrócić swoje życie. Nie zawsze. Czasami masz obowiązki i masz zobowiązania i się nie możesz z nich wyrwać. Dziecka nie zjesz, dziecko nie zje buta. Różne są zależności.
Nie, dlaczego?
Bo mało kaloryczny.
Dziecko?
Dziecko nie, ale but.
A jak jest grube? Ale w żołądku zawsze coś tam, nie?
Podobno było podczas wojny taka metoda, że jak ludzie byli bardzo głodni, to jedli sznurówki, bo żołądek sobie coś tam ciumkał i myślał, że jest jedzenie i na chwilę, wiesz, przestawał męczyć.
A gdyby mieli kukurydzę, to by mieli perpetuum mobile.
Tak.
Mm.
Tylko wyobraź sobie, że taka sznurówka się nie rozkłada do końca i potem siedzisz na kibelku i sznurówka metrowa.
I wyciągasz taki <laughs> fojka.
Obmyć i jeszcze raz. Hopsa do buzi.
Nie, ale no to też by było. Ale no to tak, to też jest
Aż strawisz.
perpetuum mobile. To w sumie dobre.
Nie, perpetuum mobile to było, jakbyś jadła sznurówkę i w ostatniej chwili dowiązywała drugą sznurówkę. Jak już wyjdzie drugą stronę, to zawiązała pętlę.
Jezu.
To by było perpetuum mobile i do tego jeszcze mały silniczek taki, który się będzie obracał i baterię ładował w latarce. <laughs> No przecież będzie się ciągle obracać, nie?
No tak. Straszne.
No, ja mam chory łeb, to niestety jest problem.
Anyway, jeśli ktoś kocha swoją robotę, super, wspaniale. Jeśli ktoś naprawdę to czuje.
Tylko mi o tym nie mów, bo mnie to wkurza wtedy.
Dokładnie. Tylko zamknij ryj i przeżywaj to sam. Wewnątrz. Mnie to nie interesuje.